Hej kochani, to znowu ja. <laughs> Pytaliście mnie ostatnio, w jaki sposób można zabezpieczyć susz. Jednym ze sposobów jest, kochani, ocet i rameczkę delikatnie spryskujemy z obu stron. Tutaj jedyny minus, kochani, tego jest, jeżeli macie druty ocynkowe, yy, niestety ocet, jak i esencja octowa, kwas octowy powoduje bardzo szybką korozję tych drutów, yy, włącznie z tymi, które są tutaj w środku. Tu musicie bardzo uważać. Jeżeli chodzi o esencję octową, do ocynkowych drutów nie polecam. Jeżeli chodzi o ocet, starajcie się popryskać tylko i wyłącznie delikatnie po suszu i nie trzymajcie tak, żeby ta, to działanie octu miało długi termin, czyli zamykamy w korpusie, przysłaniamy foliami, żeby tam było wilgotno i parno. Wtedy narażamy sobie bardzo na uszkodzenie tych drutów. Tu przy ocynku, kochani, to albo staramy się przemrozić, albo trzymamy właśnie spryskane octem, wieszamy na półce, kochani, tak bardziej, wiecie, luźno, żeby to po prostu położyć luźno. Nie dajemy gęsto tak w, w korpusach. Jeżeli chcemy przetrzymywać w korpusach, to co drugą ramkę wyciągamy, wtedy motylica, barciak, zależy co tam będziemy mieć, będzie miało mniejsze prawdopodobieństwo przechodzenia z ramki na ramkę. I co jakiś czas tym octem tylko i wyłącznie wtedy pryskamy po suszu. Jeżeli mamy druty, kochani, nierdzewne, bo czekajcie, bo te są mojego taty, a to są też mojego taty. No tu mam wszystkie mojego taty. Czekajcie, w tym korpusie będą moje. Jeżeli mamy, kochani, drut nierdzewny, guzik to też mojego taty. Ale żebym trafiła, bo właśnie to jest cała seria, tu będzie. Jeżeli mamy, kochani, drut nierdzewny, najlepiej czwóreczkę, tak jak mówiłam, nie ma problemu. Tu, kochani, całą rameczkę możemy sobie od góry do dołu pięknie zapryskać. Wtedy możemy włożyć do korpusu, przykryć folią i tutaj się nic nie dzieje. Tutaj jest większe działanie tego kwasu, większe stężenie, dłużej nam to wytrzyma. Tutaj też możemy na górę dać pojemniczek z esencją octową, przymknąć szczelnie i nic nie tracimy. Pamiętajcie, nie oszczędzamy na drucie następnym razem. To jest parę złotych więcej, wiem, to jest wydatek dodatkowy, ale tutaj naprawdę robimy na dwa trzy lata takie ramki, to się nam opłaca. Później możemy być spokojniejsi w zabezpieczaniu tego suszu. A więcej sposobów następnym razem.